You're going down. This is your demise. You will finally drown on your sea of lies. Strike the root of this tree. It's falling soon, make it a clearing. Strike the root. It's time to sing, calling to you and me. No way back now. Trapped by your faults. And if we turn around, disintegrate to salt. Strike the root of this tree. It's falling soon, make it a clearing. Strike the root, we're unplugging, calling to.
No, mecz walki generalnie, na gorąco mogę powiedzieć. No, w jakimś stopniu dotrzymywaliśmy kroku Głogowianom i jakoś to wyglądało. No, w końcówce meczu, no nie wiem, co się działo. No. Roztrwoniliśmy całą nasz dorobek i przegraliśmy ten mecz w końcówce. Początek spotkania było troszeczkę nerwowości w naszym graniu i ze strony Głogowa, także to są derby, no tutaj się zostawia całe serce na boisku i po prostu stąd takie małe wyniki.
Myślę, że u nas w drużynie nie ma takiego czegoś jak pierwszy, drugi skład. Trener Szafraniec stara się wykorzystać w 100% wszystkich zawodników, których mamy i nie można powiedzieć, że ktoś zawiódł. My gramy jeszcze w Opolu, gdzie myślę, że śmiało możemy wyrwać 2 punkty. I u siebie Zabrze, które no jakoś super nie gra. Wiadomo, Zabrze to Zabrze, naszpikowane gwiazdami, ale gramy u siebie, co udowodniliśmy z meczem z Kwidzynem, że to jest nasza twierdza, powoli się robi i czekamy na zespół z Zabrza, z Opola, tak?
Myślę, że po przerwie tak samo dobrze funkcjonowała nasza obrona jak w pierwszej i dzięki temu udało nam się wybronić. Mi się udało wybronić rzuty, ale też było parę piłek po bloku. Myślę, że jeszcze więcej można było odbić, a mniej stracić. No, naprawdę dzisiaj niczym nas nie zaskoczyli.
Wręcz przeciwnie, może zaskoczyli nas swoją słabą dyspozycją w ataku i to tyle. A co do Dudka, to Dudek dzisiaj potwierdził klasę nazwiska i broni tak jak Jurek. Myślę, że dla większości zawodników potrzeba jeszcze przynajmniej dwóch sezonów, żeby oni przekonali się, co to znaczą derby. Ja już czuję na 100%, co to znaczą derby i dla mnie ten mecz był najważniejszy w tym sezonie.
Dysponujemy mocniejszym troszeczkę składem chyba niż Zagłębie w tym sezonie. Aczkolwiek no, wynik mógł być w jedną i drugą stronę, bo do 50 minuty bodajże był remis i ten wynik oscylował tak jedną, dwoma, remis, jedną dla Zagłębia, doganialiśmy. Ale myślę, że z przebiegu całego meczu dzisiaj Rafał Stachera bardzo dobrze w bramce poodbijał. Obrona stanęła dość twardo i to myślę było powodem tego, że wygraliśmy. Straciliśmy tylko 20 bramek, także to jest na pewno rezultat, który promuje obronę, no i bramkarza przede wszystkim, bo dzisiaj to, co Rafał zrobił w bramce, to myślę, że odebrał w niektórych momentach ochotę do rzucania zespołowi przeciwnemu. Cieszę się, że w końcówce potrafiliśmy dorzucić kilka ważnych bramek. No, włączył się Antek Prakapenia, takie trzy bramki pod rząd rzucił i w przewadze, i na równowadze gdzieś tam na czasie, także dzięki temu myślę, że cały zespół dzisiaj zasłużył na słowa pochwały i nawet ci, którzy nie wyszli, bo też tam żyli na tej ławce i pomagali na tyle, na ile mogli z ławki. A ci, którzy grali, no to dzisiaj pokazali tutaj charakter i wywalczyli te dwa punkty.